Hej dziewczyny, dzisiaj e, z powrotem witam Was z mojej podłogi. Część z Was pisała, że tęskni za tym ustawieniem kamery, kiedy po prostu opowiadam o jakichś rzeczach, a nie robię recenzji i tak dalej. I powiem Wam szczerze, że ja też, bo kotów nie widać, jak siedzę <laughs> na przykład na krześle. A tak serio, to przecież ten cały tył ja sobie tak aranżowałam mniej więcej, żeby był i tak do nagrywania, i tak jakoś wydaje mi się, że jest bardziej domowo. I chciałam jeszcze tylko dodać, że um, o ile tam na tym stanowisku moim na tle białej ściany mam, wydaje mi się, dość dobrze wszystko poustawiane, to nie chcę tych ustawień manu- manualnych zmieniać, więc tutaj oddaję um, pod opiekę aparatu cały tryb nagrywania, I S A, balans i inne cuda, także się nagrywa na całkowitym automacie, więc jeżeli kolory będą kiedyś źle oddane, to Was bardzo przepraszam, ale uznajmy, że to tak bardziej, wiecie, po domowemu. Dobra, ale teraz do tematu. Jak widzicie w opisie, w tytule filmu, dziś opowiem Wam o kuracji kwasami złuszczającymi do twarzy, nie tylko do twarzy, którą przeprowadziłam sobie w domu. I teraz na początek kilka rzeczy, żeby było od razu wyjaśnionych. Po pierwsze, ja nie jestem kosmetologiem, ani kosmetyczką, ani dermatologiem, nie jestem specjalistą, więc na prawdopodobnie dziewięćdziesiąt, no może nie dziewięćdziesiąt, ale na większość Waszych pytań bardzo szczegółowych jakichś nie będę potrafiła odpowiedzieć, więc to już z góry tłumaczę. Po drugie, nie nagrywam tego filmu w celu, nie wiem, jakiegoś propagowania strasznego zabiegów tego typu w domu, bo liczę się, że są to dość z tym, że są to niebezpieczne zabiegi i raczej warto wykonywać je w salonie kosmetycznym, chyba że ktoś e, woli zaryzykować albo na przykład już był kiedyś na takim zabiegu w salonie kosmetycznym, starł się z tym, wie jak to wykonać, bo wiem, że teraz ogólnie różnego rodzaju zabiegi kwasami, nawet używanie mm, toników e, z kwasami jest e, bardzo popularne i też w internecie możemy... Bateria miga! I w internecie możecie znaleźć bardzo dużo opisów, wpisów na blogach. Yy, nawet znalazłam film, w którym ktoś pokazuje, jak takie kwasy w domu przeprowadzić. I ta wiedza jest ogólnie dostępna, więc jeżeli jesteście tym zainteresowane, a wcześniej nie miałyście styczności z tematem, to śmiało, tak jak ja, możecie przewertować internet w poszukiwaniu wiedzy i informacji. I ostatnia rzecz, która jest bardzo, bardzo ważna yy, i o której yy, musicie wiedzieć, to to, że, to, że kwasy to nie są żarty yy, i możecie sobie z nimi wyko- z, możecie sobie wykonać, wyrządzić nimi krzywdę i to nie chodzi tylko o jakieś yy, poparzenie, podrażnienie skóry twarzy, ale na przykład możecie uszkodzić sobie wzrok albo poważne mieć problemy z oczami, jeżeli taki kwas Wam do oczu yy, wejdzie. Więc trzeba na to bardzo, bardzo uważać. I też prośba, jeżeli ktoś z Was jest kosmetyczką bądź kosmetologiem, będzie czytał, oglądał ten film i czytał na dole komentarze, to proszę, żebyście odpowiadały na pytania widzów, jeżeli ja nie będę w stanie, albo też nawet poprawiły mnie, jeżeli coś tutaj e, będę mówić źle, bo nie chcę nikogo wprowadzać absolutnie w błąd, więc wolę nie to powiedzieć, niż e, powiedzieć coś nie tak. Ja, jeżeli chodzi o kwasy, byłam tylko raz na zabiegach w salonie kosmetycznym, więc ogólnie wiedziałam, jak taki proces musi wyglądać.
E, oczywiście to jest też uzależnione troszeczkę od e, rodzaju kwasów, które mamy, rodzaju zestawu, z jakiej firmy akurat e, mamy. Na rynku dostępna jest masa różnych firm. Ja akurat e, kupiłam kwasy z Ziai, dlatego że kupiłam je na targach i tam też była pani kosmetolog, która mi doradziła, w jaki sposób je stosować. Zaleciła mi stosowanie ich przez e, dziesięć tygodni raz w tygodniu. I ja te, te e, zabiegi wykonywałam przeważnie w poniedziałek wieczorem i teraz e, czeka mnie ostatni zabieg, więc stwierdziłam, że już czas na jakieś podsumowanie, ale to nie jest mój koniec mojej kuracji, o tym, co będzie dalej, opowiem Wam na końcu e, filmu. I w drugiej części filmu też e, powiem Wam, jak taki zabieg mm, przebiega pro, krok po kroku. E, jeżeli chodzi ogólnie o kwasy, e, to preparat, który ja stosowałam, to jest taki mm, żelowy kwas w formie żelu, o to miałam na myśli. I to są dwudziestopięcioprocentowe kwasy A H, które mają w składzie, ta, ta substancja czynna ma w składzie kwas mlekowy, cytrynowy, glikolowy, melainowy i winowy. Oraz prowitaminę B pięć, która dodatkowo troszeczkę łagodzi e, skórę podczas zabiegów. No to ogólnie prowitamina B pięć jest dobra dla naszej skóry. To jest duża pojemność, około dwustu, o nie około, tylko dwieście siedemdziesiąt mililitrów i ja za ten preparat zapłaciłam jakoś około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu złotych, coś takiego wydaje mi się. I tyle on też kosztuje w sklepach internetowych i wszędzie tam, gdzie można e, Ziaję Pro dostać. I to jest program przeciwzmarszczkowy, oczyszczający do cery tłustej i mieszanej oraz program do eksfoliacji, czyli właśnie do złuszczania. I w takim bardzo, bardzo prostym języku, jakby um, oczywiście bez wchodzenia w jakieś tam anatomiczno-chemiczne procesy, bardzo prosto rzecz biorąc, um, zabiegi kwasami mają być o wiele, wiele, wiele mocniejszą wersją e, peelingów enzymatycznych. To znaczy zabiegi kwasami powodują złuszczenie naskórka, e, zmuszają skórę jakby do tego, żeby ona się odbudowywała, przez co też wnikają e, troszeczkę głębiej i powodują spłycenie, przez to intensywne złuszczanie też powodują spłycenie się blizn, drobnych zmarszczek mimicznych i rozjaśnienie przebarwień. Również też mogą wpływać na mm, zmniejszenie się problemu jakichś zaskórników, wągrów, jeżeli macie gdzieś na nosie, na brodzie, oraz mogą też wpłynąć na zwężenie się porów, jeżeli macie na przykład na policzkach bardzo rozszerzone pory. E, oczywiście wszystko jest zależne od stężenia, od tego, co to jest za kwas, jest, są kwasy glikolowe, migdałowe, no różne przeróżne, którymi się te zabiegi mi- migdałowe, nie wiem czy powiedziałam, chyba tak. E, różne są kwasy, którymi te zabiegi się wykonuje i są też w różnych stężeniach. Ja mam cerę suchą, na pewno mam cerę suchą, proszę nie poddajcie, nie poddawajcie tego w wątpliwość, no na pewno jest sucha.
I moim celem było złuszczenie i rozjaśnienie skóry, pozbycie się przebarwień, szczególnie wynikających z trądziku neuropatycznego, o którym Wam ostatnio opowiedziałam. Narobiłam sobie potwornych blizn na bokach em, twarzy, wyciskając rzeczy, których praktycznie nie było. Nieraz katowałam po prostu skórę, bo mi się wydawało, że coś tam jest na pewno. E, I postanowiłam tę skórę jakby odratować i doprowadzić do stanu używalności publicznej bez makijażu. Dodatkowo mam dwadzieścia sześć lat, więc postanowiłam, że może jest to czas, żeby jakby dać pierwsze takie porządne złuszczenie skórze, skórze i zadbanie o to, żeby ona się nie zmarszczyła. Oczywiście oprócz takiej kuracji kwasami dochodzi kuracja maskami, którą ja prowadzę i o maskach Wam opowiadałam wcześniej. Czyli moim głównym celem było przede wszystkim rozjaśnienie skóry. I powiem Wam, że ja jestem bardzo zadowolona. Nie mam dla Was zdjęć przed i... to znaczy mam zdjęcia przed, ale stwierdziłam, że zdjęcia po kuracji wkleję dopiero faktycznie na koniec kuracji, bo będę następne kwasy teraz używać. I widzę dużą poprawę, szczególnie tu w tych okolicach koło nosa. Tu miałam takie duże, duże przebarwienia i tu nie mam nic w tej chwili z tych przebarwień w tych miejscach. Zresztą ja przychodzę do Was bez makijażu, kiedy robię tutoriale, kiedy nagrywam pierwsze wrażenia mm, różnych produktów i widać jest, że moja skóra nie jest jednolita. Ja mam niejednolity koloryt skóry, ale wierzcie mi, w porównaniu z tym, co to było, to jest teraz mega. Dodatkowo te preparaty, tak jak mówię, złuszczają, więc one powodują, że cera jest jakby cały czas odświeżana. Podczas takiej kuracji jest konieczne stosowanie kremów z wysokim filtrem. Ja stosuję krem z wysokim filtrem z Vichy, w tej chwili z Uriage, oraz mam bazę pod makijaż z Maca, z, pokażę Wam. To jest baza pod makijaż z firmy M A C z filtrem pięćdziesiąt, która jest po prostu rewelacyjna. I oprócz tego, że przedłuża makijaż, ona nie odbija światła, wygląda fantastycznie bez rabatu, kosztuje chyba sto czterdzieści złotych i to jest trzydzieści mililitrów, jest rewelacyjna ta baza. Więc ja ogólnie teraz cały czas pilnuję się, nakładam codziennie filtry, nawet jak jestem w domu, to nakładam chociaż dwudziestkę, żeby skóra była chroniona, bo ona jest w tej chwili świeża, młoda i wszystkie jakieś promieniowania słoneczne U V A, U V B mogą tylko na nią źle wpływać i powodować, że będą jakieś przebarwienia powstawać, utrwalać się blizny, że ona się po prostu będzie szybciej starzeć, bo jest jakby teraz odsłonięta i bardziej narażona na wszystko. Pamiętać trzeba podczas też takich zabiegów o silnym nawilżaniu skóry twarzy, o maskach nawilżających i należy pamiętać też o kremach nawilżających. Ja jeszcze zamiennie stosuję oleje, zresztą niedawno nagrywałam film o mojej pielęgnacji twarzy, więc tam o różnych produktach możecie sobie posłuchać. Czyli w zasadzie jeżeli chodzi o efekty tych dziesięciu tygodni, to jestem bardzo zadowolona i O czym też warto jeszcze wspomnieć, że musicie wiedzieć, że każda skóra inaczej reaguje. Moja skóra jest bardzo, bardzo cienka. Pamiętam, kiedyś byłam u pani kosmetolog, a to było związane w ogóle z jakby stanem zdrowia, a nie typowo ze skórą. I pani kosmetolog ogląd- y- oglądała moją skórę i jakby przyglądała się też twarzy i powiedziała, że mam skórę cienką jak papier. I później byłam jeszcze u dermatologa w tej samej sprawie i też pani dermatolog powtórzyła to samo, że mam skórę cienką jak papier, więc może też dlatego u mnie ten efekt złuszczania i rozjaśniania skóry tak dość szybko przyszedł. Mam cały czas przebarwienia na brodzie, ale to też dlatego, że ja cały czas moją brodę maltretuję, ona ma chyba najciężej ze mną. I teraz jeżeli chodzi jeszcze o zabieg, tak jak mówię, to może wystąpić silne złuszczanie. W zależności od tego, jaki preparat zastosujecie i jak, jaki macie rodzaj cery, może nastąpić takie złuszczanie buzi, że no po prostu będą skórki, w jakichś ekstremalnych sytuacjach mogę, może Wam skóra schodzić z płatami, więc dobrze myślę jest pójść na pierwszy zabieg do może kosmetyczki, spróbować i później wiedzieć, jak skóra się będzie zachowywać, albo nie wiem, wypróbować pierwszy zabieg wtedy, kiedy mamy mm, czas wolny. Ja jestem bardzo zadowolona, tak jak mówię, moja skóra już w tej chwili mi żadne wypryski nie wychodzą, e, nie mam właściwie trzy czwarte, są o trzy czwarte zlikwidowane są jakieś niedoskonałości na nosie, na nosie czy na brodzie, nie mam rozszerzonych porów kompletnie, blizny, tu miałam nawet taką po ospie, która jest lekko spłycona. No ja jestem po prostu zachwycona, skóra jest promienna e, i też zauważyłam taką tendencję, że trzy dni do trzech dni mniej więcej po zabiegu, bo te zabiegi ja robię na noc, mm, skóra jest taka jakby um, rozpulchniona, powiedziałabym. Widać, że coś się dzieje, że jakby jest nierówna, że schodzi, to, to, to nie jest tak widoczne, wiecie, gołym okiem, ale widać, że coś z tą skórą dzieje, że ona właśnie jest jakby taka, najlepiej to powiedzieć rozpulchniona, nie powiedziałabym, że napuchnięta, ale taka rozpulch- rozpulchniona. I wtedy też czasem pojawiają się jakieś niedoskonałości i jedna z Was, za co serdecznie dziękuję, uświadomiła mi, że jest niepoprawne mówienie, że to jest proces oczyszczania się skóry, bo to takie bardzo potoczne, że mm, skóra podczas łuszczenia się po prostu jakby sama sobą się zapycha i wtedy mogą wychodzić różne niedoskonałości, ale to nie chcę w to wchodzić, po prostu takie coś może się zdarzyć. Mi, yy, u mnie to trwa mniej więcej trzy dni po zabiegu, a później po prostu moja buzia jest jak nowa, jest gładziutka, po prostu nie ma najmniejszych zaskórników, także u mnie efekty są rewelacyjne. I teraz yy, opowiem Wam o tym, jak wygląda zabieg krok po kroku.